Mamy 2 kwietnia. Należałoby zaszczepić jakiś zrazik na jabłonce. Pogoda jest fatalna. Przed chwilą padał deszcz ze śniegiem, ale szczepić już można. Dzisiaj zamierzam zaszczepić Liberty, Golden Delicious, Spartana i oliwkę żółtą. Przy Spartanie miał współudział profesor Pieniążek. Jabłko bardzo smaczne, słodkie. Oliwka żółta to jest polska papierówka. Niestety po obcięciu gałęzi widzę, że kora nie odstaje od drewna. Proszę zauważyć, jak się strzępi i tu zraz w takim przypadku nie przyjąłby się. Także musimy poczekać jeszcze kilka dni. Tamto drzewo zostawiam w spokoju, będę szczepił za kilka dni. Obciąłem gałąź z nowego drzewa i tutaj zobaczę, czy kora dobrze odchodzi od drewna. Proszę bardzo. Bardzo dobrze odchodzi, można szczepić. Chciałbym Państwu pokazać to właśnie to miejsce zetknięcia się kory z drewnem. Proszę. Już można szczepić, ponieważ powierzchnie są gładkie, oddzielone. One w czasie zimy były zespolone, kora była zespolona z drewnem i nie można było tutaj nic zaszczepić. Tylko niektóre drzewa później oddzielają korę od drewna. Obciąłem gałązkę. Dzisiaj mamy 3 kwietnia. Wczoraj nie udało mi się zaszczepić na innym drzewie, ale to drzewo nadaje się do szczepienia, gdyż kora oddziela się od drewna. Dzisiaj zamierzam zaszczepić zraz.
Z odmiany Spartan. Rękę do powstania tej odmiany przyłożył niezapomniany profesor Pieniążek. Zastrugamy w klin. Zrazik. Usuwamy korę. Proszę. I to jest około 2 cm, wystarczy nam ociosania w klin. Teraz nacinamy tutaj korę. Odchylamy. Bardzo ładnie odchodzi. O, i teraz wsuwamy. Jeszcze zobaczymy, jak tam jest. Czy się coś nie strzępi. Wsuwamy. Ładnie weszło. Proponuję Państwu obwiązać szczepkę z drzewem, z gałązką, tak zwaną rafią. To jest elastyczny materiał, który krępuje korę, ale kora nie martwieje przy ucisku. Nie staje się martwa. Zawiązujemy. Ładnie. I teraz smarujemy maścią ogrodniczą na bazie wosku pszczelego. To można dostać w sklepach ogrodniczych. Rafia jest dołączona do tej maści. Jak to wygląda? Ten wosk nie wysycha. Trzyma się dobrze drewna.
Ja chciałbym jeszcze Państwu powiedzieć, że gałąź powinna być obcięta w tym miejscu, lecz ja już tu mam zaszczepione. Na tej gałęzi już mam szczepki innych odmian i nie mam, po prostu nie miałem serca obcinać w tym miejscu. Gałąź powinna być do szczepienia gruba. Lepiej to wychodzi. I jeszcze możecie Państwo do 10 kwietnia zaszczepić w tym roku. Mamy dopiero 3 kwietnia, prawda? Jeszcze mamy wiele, wiele dni i soki w drzewach już ruszają.